Seven, six, five, four, three, two, one.
What is you crazy mother?
Mój polski jest mm, trochę dobre. Lecje, lecje, trochę lecje.
Lepiej, skarbie.
Lepszy jest skarbie.
Dzień dobry!
Dzień dobry!
Kochanie, my dalej jesteśmy w Warszawie. Dzisiaj nareszcie przestał padać śnieg, ale nie, no ale nie będziemy chodzić tutaj po dworze.
No ale i tak mamy chłodny poranek.
Idziemy do restauracji na śniadanko z bardzo miłymi ludźmi. Więc chodźcie z nami, dajcie łapkę w górę i subskrypcję, nie zapomnijcie.
I zostawcie subskrypcję.
Kochani, myśmy się spotkali dzisiaj, ojej, to są ludzie, słuchajcie, ja aż sama nie wierzyłam, myśmy oczywiście troszkę już ze sobą pogadali. To jest Aga i jej stary. Ja oczywiście paca pierwszego już miałam, bo powiedziałam do niego Esmeraldo, on wcale się tak nie nazywa. Jak się nazywasz?
Jak masz na imię?
My name is Smeraldo. Przystojny Smeraldo.
Ale zobacz, on mówi Esmeraldo.
No, on tak niewyraźnie mówi.
Dlaczego mówisz tak niewyraźnie Esmeraldo?
Smeraldo czy Esmeraldo?
It's um, szmaragd in Polish.
Szmaragd.
Szmaragd.
Tak.
A, no to wszyscy powinniśmy...
O to nazywajmy go Szmaragd.
<laughs> Skąd wy pochodzicie w ogóle? Znaczy, ty jesteś Polką.
Tak, ja jestem z Polski.
Wiecie co, ja widziałam ich pierwszy raz w ogóle na TikToku. I tak spojrzałam na ten koncept tego TikToka i ona mi się wydawała taka, wiecie, kobieta, że walnie w stół, typ musi latać, taki nietypowy Włoch, który sprząta, wszystko robi, a Gusia, mm, mm, kochanie, tak, o, ja jestem twoim facetem tutaj, wiecie, to, tego, nie? A poznaję ich i okazuje się, że co? Agusia drobniutka, malutka, milutka, zawsze uśmiech na twarzy, a ten wariat to ona, nie ona.
Milutka. Jesteś wariat?
What is wariat?
Jesteś wariat czy nie?
Crazy, you are crazy guy.
I don't say that like this so much.
I, you don't say like this. Ja mówię Włosi zawsze tak, on mówi, że on tak nie mówi cały czas. Ale jak wyście się w ogóle poznali?
My się poznaliśmy w Budapeszcie. Ja wyjechałam tam do pracy, a stary pojechał, żeby popracować sobie przez dwa miesiące. I poznaliśmy się w hostelu. Tak.
To znaczy mieliście ten sam pokój, czy jak to wygląda?
To było tak, że ja miałam załatwiony hotel przez firmę, która zaoferowała mi pracę, ale coś nie poszło z rezerwacją, nie dostałam odpowiedniego maila, więc koniec końców na ostatnią chwilę wylądowałam w hostelu, bo nie mogłam nigdzie znaleźć noclegu. I tam poznałam jego kolegę, który nas zapoznał następnego dnia.
A.
A on spał, ale akurat tego dnia gdzieś wyjechał.
A czyli on nie spał w tym hostelu?
Więc
Ja myślałam, że on może za głośno chrapał i go wzięła.
nie. Jak ten kolega jego mnie zobaczył, to sobie wziął za punkt honoru nas zeswatać.
I udało mu się to, jak widać. Ile...
Bardzo dobrze.
Czyli wyjechaliście z Węgier i co dalej? No bo jednak to jest, wiesz, no on mieszkał we Włoszech w tym czasie, ty mieszkałaś w tym czasie w Polsce.
I tak. I to było tak, że to był Wszystko było zamknięte i Węgry miały zamknąć granice. Więc on przedłużył swój pobyt tam o trzy tygodnie i został ze mną tam na Węgrzech. I później po tych trzech tygodniach namówił mnie, żebym się z nim przeprowadziła do Mediolanu.
She fell in love with me in one day. One day. In one month, I took her from Budapest, I brought her in Milano.
Really? Oh my God.
She leave her home, her work, everything for me, of course.
You are amazing guy.
<laughs> I have qualities. I have.
Of course.
I to był ten moment, kiedy nie mogłam znaleźć pracy, nie wiedziałam, co ze sobą zrobić i zaczęłam nagrywać filmiki.
A, czyli wiecie, jak ktoś na przykład nie znajdzie pracy, to niech wejdzie do TikToka <laughs> i założy sobie TikToka.
Zawsze jakaś alternatywa.
Zawsze alternatywa jakaś jest. No niesamowita historia u was.
My father is video calling me, sorry.
Nie. <laughs> Ile mieszkaliście w Mediolanie wtedy? No bo rozumiem, że ty po włosku nie rozmawiasz. Wy w domu rozmawiacie jakim językiem?
Nie. Po angielsku i hiszpańsku. I po polsku.
I po polsku.
Jak twój polski?
Mój polski jest trochę dobre.
Prawda?
<laughs> Lepsze?
Coraz lepszy.
Tak.
Tak.
Le, coraz lepszy. Codziennie więcej słów.
Więcej, więcej.
Więcej, więcej.
Więcej, yeah, improving, improving little by little and um, lecje, lecje, trochę lecje.
In Polish. Lepiej, skarbie.
Lepszy jest skarbie. <laughs>
Ja kocham to. Wiecie, co ja myślałam?
Przepraszam, jestem trochę włoski, trochę albański, trochę hiszpański, trochę warszawiak.
Podenerwowany? Ale zden...
A zdenerwowany?
Zdenerwowany? What is zdenerwowany?
Zestresowany.
Nie jestem stresowany.
Nie, jesteś luzacki.
No. Tak, lubię kamera, lubię mm, pieniądze, lubię...
A?
Tak, tak.
Jesteś luz blues.
Plus.
Okej.
No, luz blues jest. <laughs> Idealnie. Zakochałaś się, pojechałaś tam.
Tak.
Ile mieszkaliście w Mediolanie?
W Mediolanie mieszkaliśmy trzy miesiące. Bardzo mi się tam nie podobało. Było drogo, ludzie nie mówili po angielsku, nie mogłam się tam odnaleźć. I też mam wrażenie, że Włosi to tacy trochę rasiści.
Naprawdę?
Tak. Oni lubią siebie, oni myślą, że wszystko, co we Włoszech jest najlepsze, ich jedzenie jest najlepsze, to i tamto jest najlepsze.
Not so much. They are more like, they are scared of what is different. So it's hard to integrate in Italy. It's a little bit hard. She was too pretty. Italian girls were jealous. <laughs>
No to mów prawdę, wiesz co, ja uważam, że powinnaś przed kamerą mówić jednak prawdę, że to nie jest tak, że ty zaczęłaś płakać, bo tam nikogo nie miałaś, tylko to zaczęłaś płakać, bo miałaś za duże powodzenie.
Świetna odpowiedź.
Jako blondynka we Włoszech, piękna, z takim uśmiechem, ciągle stała kolejka pod waszym domem, tak, i on nie mógł w sumie wytrzymać.
No niestety. No nie mogłam się odgonić, tak. Prześladowali mnie sąsiedzi.
Tak, no z tego, co on mówi, no to zrobiłaś tam furorę, no nie mogliście się odgonić, tak?
No tak, no niestety. Musieliśmy się przeprowadzić na Maltę.
Widzicie, jak ona jest skromna, a on powie przynajmniej prawdę. I like you so much, so.
I'm cool, right?
Yes, you are cool.
Yeah, you are very cool, yeah.
Dzięki, lubię.
Dzięki, lubię. <laughs> Postanowiliście w końcu, żeby już wam nikt nie przeszkadzał tam mieszkać w Mediolanie i żebyś ty nie miała tak dużo propozycji małżeńskich, rozumiem, że za dużo facetów się pytało o jej rękę.
Tak. Tak. Tak, wielbłądy za mnie proponowali, tak?
Aha, i złoto, tak? Nie wziąłeś nic.
I make her think that I was rich. She believed it.
No to on ładnie cię e, zbajerował.
Zbajerował, włoski bajer.
Ale ja nie myślałam, że ty tak na hajs poleciałaś.
Tu mówi Mediolan, wiesz, we Włoszech.
Dobra. No właśnie, tu powiedział ci, wiesz, słuchaj, ja mam i restaurację italiano w Mediolanie, pizza, pasta, nigdy nie będziesz głodna, kochanie, będzie super.
Tak. Pizza, pasta, wszystko.
No i co, wsiadłaś w samolot i poleciałaś.
I poleciałam, no.
No on cię tu wita.
Pizza, pasta i basta, tak?
Tak, a on, a on cię Fiatem Bambini odebrał z lotniska.
Tak.
<laughs> You have a car in, in this time?
In Milano?
Yeah. Fiat Bambini, right?
No, but <laughs> doesn't exist. Good idea for, for a brand of car, actually.
<laughs>
Fiat Bambini.
I później się zdecydowaliście przez to, że on był bardzo zazdrosny?
Tak, tak, tak. Wyprowadzić na Maltę.
I on myślał, że na Malcie będzie z tobą lepiej, tak?
No tak, tylko miałam innych adoratorów na Malcie w postaci karaluchów. <laughs> No i jednak ciężko było się zmieścić w mieszkaniu z tyloma osobnikami.
Ale serio? Mieliście aż tyle kalaruchów na Malcie?
Tak, to było najgorsze, że na przykład rano obudziłam się i zawsze stary musiał pierwszy zejść z łóżka i zobaczyć, czy nic nie jest na podłodze.
Naprawdę? Oh my God.
I ja latałam z tym sprayem, psikałam. Ale
Ile tam mieszkaliście z tymi kalaruchami?
e, one się zaczęły pojawiać latem.
Ale to nie było z tego powodu, że nie chciało ci się sprzątać.
Nie, nie, ja sprzątałam codziennie, y, latałam z mopem, psikałam sprayem, a one i tak się pojawiały.
I mieliście brudno w mieszkaniu, sprzątaliście. <laughs> Żartuję oczywiście.
Gdzieś z zewnątrz wchodziły, jakieś przez jakieś rury. Staraliśmy się wszędzie, gdzie jakieś otwory były w ścianach, wszystko zatykać i tak się pojawiały.
In Italy you can't stay because she is blonde, right?
Mm.
And in Malta you can't stay because every animal love her.
Of the...
Nie.
And in Spain, uh, well, it's more complicated. I think the main reason uh, is the fact that uh, we were becoming fat because of tapas. And also, yes, uh, she was getting collaborations from Poland, and it was harder to send products in Po- in Mal- in um, Spain.
Ah,
So we say, let's try in Poland, and I'm happy.
you're happy here.
Yeah, I'm happy. I know it's weird, but I'm happy.
O!
Wow.
Jaki jesteś?
Dobra polska pogoda.
A jesteś jaki? Szczę?
Bardzo szczęśliwe, bardzo szczęśliwe. I'm not szczęśliwy for the polska pogoda, of course, I'm not crazy, but there is other things <laughs> that are nice.
Na przykład pierogi.
Lubię pierogi, pierogi kapusta grzybami, lubię gąbkę, lubię bigos dla teściowa, pierniczki, tak.
Co lubi?
Poczekaj, on tak wymienia te wszystkie potrawy, ale wy jesteście wege, co nie? Więc robisz bigos wegański?
Tak, ale... Tak, um, moja mama Robię dla niego bigos wegański, krokiety wegańskie, tak?
Czyli w sumie e, twój Włoch zaopanował całą sytuację w twojej rodzinie
Tak, she's expert.
Tak.
i wszyscy tańczą na... No ja się nie dziwię, że on się tu dobrze czuje.
On się bardzo dobrze czuje.
To ja sobie wyobrażam.
Jest najedzony, wszystko ma, tak?
No.
Jesteś szczęśliwy po prostu w Polsce.
Also, she's happy about the fact that I'm cooking sometimes. What I'm cooking.
A makaron. <laughs> Poniedziałek makaron, wtorek makaron, środa makaron.
Ale dzień w dzień jest z innym sosem.
No tak.
To to jest duży plus.
Czasem doda więcej cebuli, czasem jakąś cukinię, albo
No tak, no tak, ale...
Poland.
zmieni rodzaj makaronu.
O, jakie urozmaicenie.
Tak, spaghetti, tagliatelle.
It's like in Poland with potatoes. In Poland, you eat potatoes with everything.
Idealnie.
In Italy, we eat pasta with everything. It's the same.
Pasta you cooking every day or always in water with salt, right? And then,
Yes, but also I cook differently. I cook in the pan.
ah, you move this different.
Yes, it's different. Exactly.
Ah, okay.
And it then becomes creamy or more crunchy.
This move is the, ah, okay.
Yeah.
No właśnie.
It's always different, very different.
Inną piosenkę zaśpiewa podczas gotowania, no to już inaczej
O, tak, on po
Yeah.
smakuje.
prostu inaczej rusza ten makaron.
Tak.
No rozumiem, więc kochani, jak chcecie urozmaicić...
Nie w prawo, tylko w lewo pomiesza.
Tak, to już zupełnie co innego, więc no cały tydzień można oczywiście jeść taki makaron. Dobra, ale wróćmy jeszcze do Malty, więc tam żeście mieszkali jaki okres czasu?
Siedem miesięcy.
Siedem miesięcy jednak wytrzymaliście z tymi kalaruchami?
Tak. Nie, karaluchy się pojawiły trochę później, latem, a zimą była tylko pleśń.
A.
A najgorsze było, jak raz wyjechaliśmy na dwa tygodnie, wracam do mieszkania, otwieram szafę, a tam wszystko zielone.
O ja pierd... Ale
Wszystkie ubrania były spleśniałe, wszystko.
jak to?
Normalnie.
Ale przez to, że była wilgoć w ścianie i przeszła ci do środka do szafy?
Tak.
Czy przez to, że chcieliście mieć szklarnię w domu, czy coś w tym rodzaju, chowaliście jakieś trawy?
No tak ekologicznie zielono, wiesz, coś wyhodować zawsze fajnie, nie?
Ja pierdzielę, to tam aż taka wilgoć była, że tak...
Eksperyment. No. Tam jest strasznie.
Postanowiliście z Malty pojechać dalej i wybraliście Hiszpanię.
Hiszpanie.
Jakie miasto?
Na początku myśleliśmy o Barcelonie, ale mieliśmy problem znaleźć mieszkanie, bo nie chcą wynajmować obcokrajowcom.
No tak.
I koniec końców wylądowaliśmy w Granadzie.
I byliście w Hiszpanii jak długo?
Cztery miesiące. Nie wytrzymałam.
Month actually.
Ty znowu nie wytrzymałaś? Ale co, za dużo makaronu, czy o co chodziło? <laughs> Bo i tak go masz w Polsce.
Zawsze chciałam mieszkać w Hiszpanii, bo wcześniej mieszkałam w Hiszpanii, ale jak już tam przyjechałam, to byłam rozczarowana.
I, i kultur...
Miejscem, ludźmi, służbą zdrowia, nic nie było tak jak trzeba, tu coś było zepsute. Na przykład szukaliśmy mieszkania, gdzie jest ogrzewanie, bo nie w każdym mieszkaniu jest ogrzewanie.
No tak.
I na przykład w naszym mieszkaniu dwa grzejniki nie działały, bo ktoś się zrobił za blisko ściany, że nie szło odkręcić pokrętła.
Bo jest rzeczywiście fantastycznie.
I to jest normalne tam, tam nikt nie był zdziwiony.
W Hiszpanii ja byłam wiele razy, bardzo lubię Hiszpanię. Tam na przykład prąd jest na zewnątrz, gdzieś tam w domu, co nie otwarte tutaj, to w zasadzie każdy się może podłączyć, tam jest normalne, nikt tego nie robi, ale z zewnątrz tak jak przyjedziemy i każdy się popatrzy na te druty, które są tam gdzieś przeciągnięte, jakieś tam wszystko pootwierane i sobie myślisz, ja pierdzielę, każdy może ci uciąć, każdy, w sumie każdy może zrobić co chce z twoim prądem, tak jakby, co Nie?
Tak. To jest normalne, tak. To tak. Tak. Dokładnie. Stary nawet widział, że jestem niezadowolona, więc stwierdziliśmy, pakujemy się i jedziemy do Polski.
<laughs> It was being long time we were speaking Polish and I just reset my brain, sorry.
You fall asleep?
How you got it? You know, you saw me lost. Jestem.
Jesteś obecny?
Dobra. I ty pochodzisz w ogóle z Warszawy? Czy pochodzisz...
Nie, jestem z Bydgoszczy.
A dlaczego wybraliście akurat Warszawę? Ze względu na to, że jest stolica.
Że są stolica, dwa lotniska, więc zawsze może złapać lot do Mediolanu czy do Bolonii. Jednak wszyscy tu praktycznie mówią po angielsku. Lekarz, coś załatwić, to może być samodzielny, prawda?
Hmm?
A jest samodzielny?
Samodzielny?
What is samodzielne?
Jesteś samodzielny?
What is it?
Samodzielny.
Moja dziewczyna jest słodka dla Bydgoszczy. Słodki, tak.
Dla kogo?
The, the, the people coming with the jars.
Słoik!
A, dla...
Słoiki, słoik dla, dla Bydgoszczy, tak, słoika. Jestem warszawiak.
Ty w Warszawie to jesteś słoik.
Jestem warszawiak, she is słod, słodka.
Słodka lepiej brzmi niż słoik.
A, no nie. Słodki jest like uh, sweet. Jestem słodki, jest słojka. <laughs>
Wy często rozmawiacie w domu po polsku?
Czasem tak, czasem mówimy po polsku, nie? Czasem jak mamy taki wesoły humor dla żartów, to właśnie po polsku próbujemy rozmawiać, czy ja też próbuję po włosku.
She speaks Polish when she's angry.
Aha, czyli ona tylko do niego mówi po polsku, jak jest wkurzona. No to już coraz bardziej przychodzimy do tych sekretów rodzinnych, kochani.
Konkretnie.
Do niego mówisz na co dzień stary? Do swojego męża? Wy macie ślub, czy jeszcze nie?
Nie, narzeczeni.
Nie macie.
Ślubu nie ma.
What is it?
Ślub wedding.
Wedding? Uh, I actually asked her to marry, but uh, we prefer to invest the money in a business. <laughs>
Okej, czyli ślubu na razie nie będzie.
Nie, na razie.
Znaczy oświadczył się, kochanie, i zapytał się, czy może się wziąć ślub, zaklepał sobie, czyli tak jakby przykleił to, co miał przykleić, żeby nikt nie ruszył, ale ślubu nie będzie, bo ważniejszy jest na razie biznes.
Z, już zaklepał sobie.
But you know, speaking about the Polish side, uh, when she is angry at me and she speaks to me in Polish, what she says is like, Smeraldo, przestań!
Good businessman.
Yeah. <laughs> Now I know, like this, I know that she's angry, yeah.
Dlaczego tak mało mówicie w domu po polsku, skoro mieszkacie w Polsce?
Bo stary pracuje z Włochami. Mieszkamy w takim budynku, gdzie jest bardzo dużo obcokrajowców i tak naprawdę z każdym idzie się dogadać po angielsku. Ja nawet często łapię się, że brakuje mi jakichś polskich słówek, bo nie mam okazji z nikim po polsku za dużo pogadać, mieszkając w Polsce, więc to jest taki ewenement.
To jest właśnie to, bo wiele ludzi zarzucało mi na przykład, że jak to twoje dzieci nie umią po polsku. Wiesz, no wychowali się w Niemczech, gdzie wszyscy mówili tylko i wyłącznie w domu po niemiecku. Szli tam do przedszkola, szli do szkoły. Ja oczywiście próbowałam od początku mówić z nimi po polsku, ale przyszedł jakiś okres czasu, gdzie oni poszli do tego przedszkola i nikt nie chciał mówić po polsku, z tego względu, że ja byłam jedyna, która z nimi w tym języku rozmawiała, a wygodniej im było mówić tylko po niemiecku, bo wtedy każdy rozumiał.
Dokładnie.
Więc ja rozumiem to z jednej strony, że nawet ty, będąc z nim w domu, Mówisz po angielsku, więc on nie musi tak jakby. No ten polski jest tam parę słówek fajnie, bo zależy też, z kim się spotkacie.
Dokładnie.
No nie każdy też mówi po angielsku, prawda?
No tak.
Więc dla niego jest nudno, tak jak teraz, drapie się po wąsach i tamten robi coś tam.
Tak, jest zamyślony. Tak samo mam we Włoszech.
Nie zna języka.
Wszyscy po włosku, po włosku, a ja siedzę jak taka pipa, słucham się, uśmiecham.
No co ci innego pozostaje?
No.
Ty jesteś influencerką.
Mhm.
Czy stary jest influencerem?
O, <laughs> czym się zajmuje stary? To jest bardzo ciekawe pytanie. What's your work?
Well, I am also influencerka, TikTokerka, but, but uh, I have also another job.
A, okej.
Mhm.
You have another job?
Yes, I, I run my own startup.
O.
It's in the travel market. It's not, it's a travel uh, community for people to find places and experiences. And uh, this is my everyday job.
Wow.
Yeah, I work ten hours per day. And the other four hours I work with her.
Ten hours per day?
Yes, bardzo biedne.
Bieda.
Ty bardzo biedny jesteś.
Zapracowany.
Za- Czyli ty go wykorzystujesz tak jak...
Bardzo pracowane.
Czujesz się wykorzystany?
What?
Czujesz się wykorzystany?
I, I don't get it.
Czujesz się wykorzystany?
In English, please. <laughs>
Do you feel you used by me?
Nie.
O nie, nie, nie.
Co nie?
Moja dziewczyna, I, I have to give something, yeah.
Zarabiasz? No oczywiście zarabiasz.
You don't find every day a pretty girl like this, so I, I will do anything to keep her close to me, you know?
Normalne. Of course, yeah.
<laughs> Want videos? I will do videos, no problem.
Oh, that's good.
Miło się tego słuchać, że zakochałaś się od pierwszego wejrzenia. Kochał.
Bo on się e, zakochał bez wejrzenia. <laughs> Zobaczył moje zdjęcie wysłane przez kolegę, zanim mnie poznał.
O, czyli on się i tak wcześniej zakochał niż ty.
O.
Yes, my friend showed me a picture of her, of Dupa. She was she was fixing her luggage, and he from, from far, he'd make a picture, he sent to me, and I replied to him, okay, I'm coming back. <laughs> It's real, it's a real story.
Przepraszam. Nawet nie wiem, jak mam to przetłumaczyć.
All your workouts in the gym uh, for making your dupa nice, uh, they've been working.
O, what mean pupa in Italian?
Pupa in Italian?
Culo.
No, pupa in Italian, it's a pretty girl, I would say. Yeah, it's like, yeah.
Pupa is pretty good. And how is this word here? Dupa of Italy?
Culo?
Culo, like, yeah, culo.
Yes. Zrobi dupa? Huh?
Nie?
I don't know.
Ale to, ale powiem ci, zrobię dupa też nie jest wcale takim złym słowem. Dobra, czyli twój biznes, no on jest biznesmenem, można tak powiedzieć, no bo właśnie pomaga ludziom tak jakby organizować urlopy.
Tak. To jest w sumie taka apka związana z, z organizowaniem sobie podróży. Na razie jest po włosku i w sumie każdy może tam dodać content, więc nie wiem, idziesz do ulubionej restauracji, możesz nagrać filmik i ludzie zobaczą tą restaurację dzięki tobie.
Aha, czyli wiesz co, fajna jest w tej aplikacji, znaczy no szkoda, że akurat tylko jest po włosku.
No.
Ja to rozumiem, że będą to rozwijać w jakiś sposób. Będziesz rozwijał aplikację, tak?
Tak, tak, tak. Rozwijać.
Rozwijać aplikację będziesz? Tak, powiedz tak.
Developer.
Okej, tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. Więc jak będzie rozwinięta ta aplikacja właśnie w W innych językach to może być to bardzo fajne, bo na przykład wiele ludzi interesuje też, jakie mieli wrażenia, jak byli w danym hotelu.
Tak.
Dużo w Google jest tak, że kupują sobie opinie, a jeżeli on ma możliwość, żeby od razu wstawić filmik i tym ludziom przekazać, czy się opłaca to miejsce, czy się nie opłaca, jest to bardziej wiarygodne, bo jest tak jakby na żywo, niż to, co czytasz tylko w Google, tam jakieś opinie, nie wiadomo co.
Gwiazdki, tak. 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 Dokładnie. I na przykład, nie wiem, ktoś nagra filmik, pokaże widok z okna, piękny widok z okna, czy nie wiem, czy masz inne okno naprzeciwko, albo nie wiem, jakiś śmietnik.
O, rewelacja. Czy rzeczywiście jest tak? Uh-huh. Was your idea?
Yes.
Was your idea?
I am the founder, yes.
You're so intelligent.
I don't look like him when I do videos in Polish, but in my real life, kind of not stupid, I would say. <laughs>
Nie, wiesz co, no ja nie przypuszczałam, że jesteś głupkiem, tak jak na TikToku, ale widząc to, bo każdy ma na myśli to, że rzeczywiście ty kierujesz całym biznesem. Może też dlatego, że wiesz, Włoch w Polsce, nie znający języka za bardzo, to też, no ale bzdura kompletna, przecież można mieć biznes na całym świecie.
No. Dokładnie. Każdy widzi też to, co chce zobaczyć. Też są jakieś, wiadomo, stereotypy. No, ja nagrywam filmiki praktycznie z mojego punktu widzenia.
No właśnie, no ty przedstawiasz to w ten sposób.
Ja przedstawiam coś, ja mówię po polsku, on mówi łamanym polskim, więc to też wygląda tak bardziej głupio, wesoło. Wesoło mi się wydaje, to jest tak śmiesznie.
Wesoło, wesoło. Nie, jest fantastycznie, jest fantastycznie.
Nie, nie, on też nie jest w stanie się wypowiedzieć po polsku. Mało kto rozumie angielski na TikToku, skoro nasze TikToki są w Polsce, więc też nie ma okazji za bardzo pokazać tej swojej drugiej biznesowej strony.
Wiesz co, myśleliście o kontencie na odwrót? W stronę jak on ciebie uczy języka włoskiego?
Myśleliśmy, tylko on e, czasem pracuje po dziesięć dwanaście godzin, więc e, też...
A czyli to prawda jest. Ja myślałam, że on sobie żartuje teraz, że on pracuje dziesięć dwanaście godzin.
E, nie, naprawdę. E, bo pracuje, Włosi dużo rozmawiają. On czasem po cztery godziny ma jakiś e, służbowy call bez przerwy, więc e, jak się do kupy te wszystkie rozmowy zbierze ten cały dzień w pracy, to czasem po dziesięć dwanaście godzin pracuje, więc nie miałby czasu jeszcze obsługiwać TikToka, a ja bym nie była w stanie odpisywać na komentarze, edytować tych filmików, bo nie mówię płynnie po włosku, więc to jest ten problem.
Hmm. A no tak, więc no nie, jemu brak czasu, może kiedyś. Jak, jak epka poleci, jak już będzie wszystko dobrze, no to wtedy.
O, jak już będzie wszystko okej.
Dlaczego w takim razie nie nakręcacie YouTube'a? Bo jesteście parą tak wesołą, tak fantastyczną, was się tak miło ogląda, że aż się prosi, żeby ten filmik był dłuższy, nie tylko ta minuta, ty trzydzieści sekund.
Powiem Ci, że na razie cały czas o tym myślę, ale ciężko mi było tak znaleźć jakiś taki format, bo jednak takie wesołe, śmieszne filmiki, no to są na ogół krótkie. Ostatnio myślałam, bo stary bardzo lubi gotować, zwłaszcza jakieś makarony włoskie.
O, no kuchnia to bym wam poleciała. Nie tylko influencerka, będziesz youtuberka.
I will, YouTuberka, yeah, lubię.
Lubię?
YouTuberka fajnie, co nie?
Nie.
Uh, of course, I am the actor, she does all the rest.
I know that, I know that.
Uh, I was thinking that you can cook on YouTube.
Nie.
Yeah, why not?
Stary uwielbia.
I cook anyway, so. <laughs>
Będziesz kucharzem, który pokaże, jak gotować makaron codziennie w inny sposób.
Karon. Tak.
Mieszając go w lewo, w prawo, podrzucając, mówiąc ile minut.
Prawo. Zatwerkujesz trochę.
My, my, my pasta is very successful.
Tak.
Where we're living, uh, it's a, a co-living place with a lot of People. Every time that I cook pasta, a lot of girls from Ukraine are coming. Yes.
Really?
Yeah.
Czyli teraz w Polsce ty musisz jego pilnować.
Tak, stary ma nowe ukraińskie koleżanki.
Nie, koleż. Masz koleżanki? Dużo koleżanek?
I don't know. I just give pasta. Nie, nie jestem gruby.
Nie, nie jesteś, ale nie chcesz być gruby.
You don't want to be fat.
No, nie lubię grubego.
Nie.
Nie.
Nie, chcesz być w formie.
Tak. Uh, we have, we have personal trainer.
Jolero. Like Jolero, taki polski Jolero.
Tak, Jolero.
Umiesz śpiewać?
Śpiewać.
Śpiewać? What is it?
Umiesz śpiewać?
Drink?
Nie pić.
Nie. Śpiewać.
Nie, nie jestem pijany, nie.
Nie, nie pijany, kochany.
A.
Umiesz śpiewać?
Śpiewać.
Singing me?
Śpiewać, no.
I'm, I am very bad.
Mańki brali farmaloni.
Pokaż coś zaśpiewaj, bo masz bardzo ładny głos.
Zaśpiewaj. Po włosku.
Volare.
O kur...
Yeah, it's falling the camera, guys. Trust me. I mean, I am not.
Aż kamera upadła.
I am not typical Italians from this point of view. I'm not.
Ale nie, poczekaj, volare.
I'm very bad.
What's me?
Oh, cantare. Oh, lasciatemi cantare
Bardzo ładnie. Ale wiesz co? E, o, bardzo ładnie.
No.
con la chitarra in mano. Okay.
A tańczyć?
What is tańczyć?
Dance.
Dance.
Dance? Yes, I, I, I have a good move, I would say, yeah.
Ładnie tańczysz?
Yeah.
Bardzo ładnie, to umiesz tańczyć.
I mean, I'm not professional, but my sister say that I have a good move.
Your sister say this.
Yeah.
Aha, siostra mówi, że bardzo ładnie tańczy.
Tak.
No wiesz, no niektóre siostry też mówią, żeby ładnie zaśpiewał, nie?
To też...
No, <laughs> to jednak rodzina. Mogło to by wystrzelić na YouTubie.
No, pomyślimy.
Chcesz? Tak.
Lubię, lubię, tak.
Tak.
A, no to dobrze.
Trzymamy kciuki, żeby wszystko wypaliło. Może jeszcze ich kiedyś odwiedzimy i sprawdzimy, czy stary... Czekajcie, bo nie wiem, gdzie mam go dotknąć, żeby później nie było ten...
A nie, nie, spokojnie.
Mam własnego, tak mogę. E, żeby stary pokazał, czego, jakich słów nowych się nauczył i czy umie już całymi zdaniami, bo z tymi zdaniami trochę masz kiepsko, co nie?
Zdania kiepskie, nie? Co lubisz robić?
Nie lubię pracuję. Lubię bardzo pieniądze. Nie mam bardzo pieniądze. Lubię Aga a, zrobić śniadanie. Bardzo.
O.
Lubię śniadanie dla Aga, tak. Jestem mały leniuszek, małe, małe.
Pięknych słów go uczysz, powiem ci, pięknych zdań.
No.
I on się bardzo cieszy. On wie, co on mówi?
Tak, wiesz co mówisz? Do you know what you say?
Of course. Oh, yeah, I know, I know.
A, you understand what you say, everything.
Yeah, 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 I know, I, I understand. I'm very, um,
A, okej.
On sam już układa te zdania.
O, zabawny jest jak słoneczko. On na pewno wstaje rano i od razu cię rozbawia, dlatego masz wiecznie uśmiech na twarzy.
but I'm like this.
O nie, on późno wstaje z tego łóżka. <laughs> Więc ja już zdążę posprzątać, wypić kawę, no i stary się pojawia gdzieś tam.
Kiedy wstajesz rano?
For sure after than her. Like making move like, oh, babe, wake up!
Wyobraźni śniadanie.
I'm like, jestem zmęczony, przepraszam, lubię śpi.
A czyli to jest to jego śniadanie, jak on cię zaprosi znowu do łóżka.
She wakes me up with the breakfast because I'm hungry as well.
Idealnie.
Jestem, jestem głodny and I wake up.
Aha, ty jesteś głodny. A, ja zrozumiałam, że on tobie robi śniadanie.
Ja też rozumiałam, że on mi robi śniadanie.
No właśnie. I tak się zastanawiam, jeżeli on wstaje po tobie, kiedy on robi ci to śniadanie. Sejdy.
Nie, I confused. She's preparing breakfast. I love her breakfast.
A ona przynosi ci, aha, ona przynosi tobie.
Yes.
I o której wstajesz?
Yeah, I like it.
Dziesiąta, jedenasta czy dwunasta? O której godzinie?
What time you wake up?
Me? Between seven to eight. What? Later?
Okay, but I think about nine.
No dobra, ale to jeszcze nie jest tak późno, jak wstanie między siódmą a ósmą, to jest okej.
No i ósma dwadzieścia tak wstaję.
No nie, no to jest jeszcze okej. Ja myślałam, że ty mi powiesz dwunasta, pierwsza. Sobie myślę, kurde, jak on pracuje dziesięć godzin, zanim wstanie, coś zje, zanim się ogarnie, zadzwoni.
Nie no. Ale w weekend lubię pospać.
Ale dzisiaj był bardzo wcześnie.
No bo ja tak ustaliłam.
Aha, bo ty tak ustaliłaś, dobra. A jakby, ale jakby mógł w weekend spać, to do której by spał?
Weekend bardzo śpię.
Myślę, że do dwunastej, jedenastej.
Czyli jest taki nocny Marek, tak to się nazywa, tak?
No właśnie nie, bo on szybko chodzi spać.
Aha, czyli on lubi spać.
Tak.
A you like to sleep long.
Uh, yes. But also lubię spacery.
A, spacerki lubisz, tak?
Tak.
Taki emeryt. Pospać lubię, pospacerować.
Ale jaki uśmiechnięty, jaki zachwycony.
No.
I like chilly life.
Czyli no w końcu jest Włoch, no to nic dziwnego. Dziękuję wam serdecznie za cudowną rozmowę. Kochani, dajcie łapkę w górę i oczywiście subskrypcję koniecznie.
Koniecznie subskrypcję.
I trzymamy kciuki, żeby Aga zdecydowała, bo jego tam nie muszę się pytać, bo on lubi być i tiktokerką, i youtuberką, instagramerką, influencerką.
Tak, wszystkim.
Wszystkim lubi być, więc Aga musi zdecydować, czy da sobie radę nagrywać właśnie, ale dajcie nam znać koniecznie, kiedy to będzie, to my wam damy znać.
Nagramy coś, tak. Oj, tak.
Więc dziękujemy wam bardzo. Trzymajcie się, salut!
Dziękujemy. Pa, pa.
Buziaczki.
O,
Ciao.
Ciao ragazzi, lubię Polska.
ciao, ciao.
Mua.